Chłopaki do wzięcia, Aldona nigdy nie jest za późno na nowe wyzwania. Aldona, uczestniczka programu Chłopaki do wzięcia, niedawno opublikowała nowe zdjęcie, które wywołało burzę wśród widzów. Na tym zdjęciu zauważono wyraźniejsze usta Oldyni, co skłoniło niektórych internautów do spekulacji na temat możliwego zabiegu poprawiającego urodę. Program Chłopaki do wzięcia to popularny show matrymonialny, w którym mężczyźni z mniejszych miejscowości szukają partnerki życiowej. Aldona, znana z relacji ze Stefanem, jest aktywna w mediach społecznościowych i często dzieli się tam swoimi zdjęciami. Nowe ujęcie wywołało gorącą dyskusję wśród fanów, którzy zauważyli zmianę w jej wyglądzie. Pomimo licznych komentarzy sugerujących interwencję estetyczną, Aldona nie skomentowała tych spekulacji. To wydarzenie wzbudziło jeszcze większe zainteresowanie w relacji między Aldoną a Stefanem, która niejednokrotnie była tematem dyskusji i spekulacji. Ich związek przeszedł wiele trudności, włączając w to zapowiedź ślubu i domniemaną ciążę, która została zdementowana przez ginekologa. Obecna sytuacja między nimi budzi wiele pytań, a kontrowersje wokół ich relacji wydają się nie ustępować. Związki między Aldoną a Stefanem w programie Chłopaki do wzięcia są pełne napięć i niejasności, co dodatkowo pali ciekawość widzów. Choć para wcześniej ogłosiła zaręczyny i planowała ślub, ostatnie wydarzenia, w tym domniemana ciąża, która okazała się nieprawdziwa, i późniejsze rozstanie, pozostawiają wiele pytań bez odpowiedzi. Dodatkowo, niepochlebne komentarze ze strony siostry Stefana, Kerini, dodają do tych kontrowersji. Wszystkie te elementy sprawiają, że relacja między Aldoną a Stefanem staje się jak z dynamicznego serialu, z mnóstwem zwrotów akcji i niewiadomych, co z pewnością podtrzymuje zainteresowanie widzów. Oczekuje się, że dalszy rozwój sytuacji w programie przyniesie więcej emocji i zaskoczeń, które będą miały wpływ na losy bohaterów oraz ich związków. Oczekuje się, że kolejne wydarzenia w Chłopakach do wzięcia rozwiną tę historię na nowe, nieoczekiwane sposoby, które będą trzymać widzów w napięciu i emocjonować ich do samego końca.